Już otwieram, poczekaj, już, już idę. Hej, to ja, Fociak. Zamówiłam sobie z K F C pyszny kubełek. Dwa pyszne kubełka z, z, z kurczaka. Niam, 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 niam. Te frytki z McDonald's, jakie pyszne mam. Mam trzy duże frytki. Niam, niam, niam. Coca-Cola, moje ulubione picie. Niam, niam, niam. Ale dobre, niam. Córko, czy masz na coś ochotę? Eee, nie. A może pizzę po kuchennych rewolucjach Magdy Gessler? Nie! A może tak kręc-, zakręcone, zakręcone frytki z McDonalda? Nie, dziękuję, nie jem frytek. A może tak burger dwara? Bre, ja mięsa nie lubię! Ja mięsa nie jem, potworze! Nie zabijaj zwierzęciów, ty śmieciu, ty. No dobrze, no. A co ty, kurwa mać, chcesz? Nic. Jak to nic? Nic. Pięć minut później. Uciekłam od tej mojej matki, bo Fociak chce mi dać mięso i jakieś niezdrowe jedzenie, ja ich nie lubię. Uuu, Charlie and Vaggie, catering diety wegańskiej. Telefon sześć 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 sześć. A to chyba numer do piekła, ale trudno. Halo? Halo? Czy tutaj jest catering kuchni wegańskiej Charlie and Vaggie? Tak, do kogo się pani do, do kogo się pani dodzwoniła? No do cateringu. Z kim rozmawiam? Ja mam na imię Vaggie. O, dzień dobry, pani Vaggie. Czy mogę od pani zamówić catering? Tak. Dobrze, to poproszę. A co pani ma? Nie wiem, co pani by chciała. A to ja poproszę sałatkę wege, tylko z samych warzyw, proszę panią. I poproszę jeszcze wodę detoks, bo ja ważę pięćdziesiąt trzy kilo. pięćdziesiąt trzy kilo, a mam wzrostu sto sześćdziesiąt dwa. Powinnam ważyć czterdzieści dwa, no. Ja mam okropną figurę. Przecież pani jest bardzo chuda. Wcale nie! Ja się muszę jeszcze odchudzić, ale to natychmiast. No dobrze.
Um, to pani zamawia sałatkę wege i wodę detoks? Tak. To będzie razem nieskończoność miliardów Helluwa Boss. Ja nie mam pieniędzy Helluwa Boss! Ja mam pieniądze Julianowo-Kradowo. To niech pani sobie skąd się wynajmie, dobrze? Dobrze, dobrze. To pójdę do piekła po pieniądze. Pięćset minut później.
Z kim mam przyjemność rozmawiać? Jestem Helluwa Boss.
Pani Helluwa Boss, ja, ja potrzebuję tysiąc miliardów Helluwa Boss pieniędzy do Hazbin Hotelu, bo ja mam tylko Julianowo-Kradowo w krainie demonie.
Dobra, masz.
Dziękuję, panie Helluwa Bossie.
Już stąd spierdalaj, ale już.
Już, już, już spierdalam, już, już mnie tutaj nie ma. Do widzenia. Dreń, dreń, dreń. Trójkątrowy music, operarowy music, rowerowy music, wszystko rowe music. E, e, haro? Haro, haro, bo dodzwoniło się państwo do e, Oktawii Soprano, do Julianny Hyusev. To ja, Vaggie. Przysz, przyniosłam, przyniosłam pani zamówienie. Jestem przy pani drzwiach. Proszę mi otworzyć. Dobrze, pani Vaggie, już zaraz do pani idę. Do widzenia. Do widzenia. Zamykam drzwi. A, nareszcie, nareszcie wegańskie jedzenie, same warzywka, zdrowe jedzenie, woda detoks. Ja się muszę odchudzić. Ten głupi Fociak nie będzie mi mięsa dawał. Ja nie będę zwierzątków zabijać niewinnych, dlatego nie będę jakichś niezdrowych jedzeń jadła. I tak już źle wyglądam, muszę się nachudzić. Ale dobra. Najlepsze jedzenie, jakie jadłam. Polecam wam Hazbin Hotel. No, musicie spróbować tych, tego, tego kulinarnego tam cateringu, bo taki dobry jest, lepszy od Magdy Gessler i w ogóle od wszystkich tam.
W głowie poprzewracało. Do chuja.
Zakończyło się odcinek dzisiejszy. Jaka to prawda?